Cześć, w tym filmiku chciałbym pokazać Wam, jak wymienić grzałkę w pralce Panasonic. Dokładny model N A sto czterdzieści siedem V B trzy. Pralka siedmiokilogramowa. W pralce nie wyświetla się żaden błąd, natomiast po prostu nie podgrzewa wody. Podczas prania zauważono, że pralka pierze w zimnej wodzie. Eee, dlatego wymienimy grzałkę. Ja już ją sprawdziłem. Jest po prostu przepalona. Tak więc do dzieła. Ściągamy górną pokrywę, przedni panel. Trzeba niestety tutaj cały front zdemontować, ponieważ, em, grzałka znajduje się z przodu i niestety nie ma do niej dojścia. Trzeba ściągnąć cały front, aby wymienić grzałkę. Tą maskownicę przesuwamy w lewo, żeby wyskoczyła nam z tych zaczepów. I tu na dole mamy jeszcze dwie śruby do odkręcenia frontu. Musimy pamiętać o wykręceniu tutaj tego elementu. Aby wyczepić zamek, musimy podważyć śrubokrętem płaskim tą zapadkę. Niestety dostęp do grzałki jest utrudniony poprzez ten betonowy obciążnik. Dlatego będę musiał usunąć te śruby, zdjąć obciążnik, żeby dostać się do grzałki, która jest w tym miejscu.
Tu są jeszcze dwie śrubki chroniące grzałkę przed zalaniem. No i mamy dostęp do grzałki. Tu znajdują się jej elektrody. Mamy czujnik temperatury N T C, to znaczy, że wraz z wzrostem temperatury maleje opór tego czujnika. Warto go też zweryfikować, czasem nie tylko, nie cała grzałka jest uszkodzona, a czasem tylko czujnik. Wow, łatwo wyszedł. Nie powinno tak być. Sprawdzę e, ciągłość obwodu na grzałce. Nie ma ciągłości, grzałka przepalona. A tak z ciekawości sprawdzimy jeszcze impedancję e, czujnika temperatury w temperaturze pokojowej. dziewiętnaście i pół kilo ohma, dziewiętnaście i cztery. Zobaczcie, jak przytrzymam rękę, od razu jego impedancja spada. Przed chwilą było dziewiętnaście i pół, już jest osiemnaście. Jak zabiorę rękę, to za chwilę powinno zacząć rosnąć, ponieważ jest chłodniej. O, i już czujnik traci temperaturę i powoli ta wartość będzie rosła. To taka ciekawostka, jak działają czujniki temperatury. Warto oczywiście czujnik temperatury przy wymianie grzałki wymienić na nowy. Jego koszt to są śrubki.
Ja oczywiście założę grzałkę z nowym czujnikiem, tak aby mieć pewność, że za jakiś czas po prostu sam czujnik się nie uszkodzi. A jak już robimy, to od razu porządnie. Żeby wyciągnąć grzałkę z pralki, no przede wszystkim musimy zabrać sobie przewody, żeby wyciekająca woda nam nie zalała ich. Eee, to po pierwsze. A po drugie wykręcamy tą śrubkę, wpychamy e, tę śrubę gwintowaną, ponieważ za chwilę Wam pokażę, a nawet teraz Wam pokażę. Tu jest taki element. Jeżeli dokręcamy śrubę tutaj nakrętkę, to ten element dociska nam uszczelkę, e, przez co grzałka się trzyma, no i jest uszczelnienie. Jeżeli nie, dopch-, nie wy-, nie wypchniemy z powrotem tego elementu gwintowanego, to uszczelka nam nie odpuści i nie będziemy mogli wyciągnąć grzałki. Także po wykręceniu najlepiej wyciągnąć całą nakrętkę. Warto wcisnąć do końca, żeby jak najmniejszy opór stawiała sparciała guma. Kiedy mamy odkręcone, całą grzałkę wysuwamy po prostu. Możemy ją sobie podważyć na przykład śrubokrętem. Zobaczcie, jeżeli nie możecie wyciągnąć grzałki, to po prostu ta uszczelka jest zastana w gnieździe. Należy ją podważyć z jednej strony, z drugiej strony i za samą uszczelkę po prostu ciągnąć. Nie wyciągniemy tym całej grzałki, ale chodzi o to, żeby uszczelka popuściła. O, u mnie już popuściła i idzie cała grzałka. Grzałka po wyjęciu wygląda tak. Tu jest przepalona. Także montujemy nową. Warto sobie tą przestrzeń wyczyścić, bo tu jest fajny dostęp do kamienia czy innych zanieczyszczeń, które zalegają na dnie zbiornika. Przeczyszczamy sobie tą przestrzeń, wyciągamy to, co tam siedzi i wkładamy nową grzałkę. Nowa grzałka założona. Składamy teraz wszystko w odwrotnej kolejności, czyli zakładamy daszek, e, obciążnik betonowy, następnie płytę frontową, zapinamy kabelek od blokady drzwi, podłączamy e, rurki obiegowe, następnie dolna maskownica, górny panel, e, do tego jeszcze dozownik detergentów, no i możemy wtedy uruchamiać pralkę z programem testowym, w zasadzie z normalnym programem, na najwyższą temperaturę, zobaczyć, czy pralka będzie grzała. Jeżeli filmik był pomocny, zostawcie łapkę w górę, zachęcam do subskrypcji, takich filmików będzie więcej. Miłej naprawy, siemanko!